Dzień dobry, witam, witam serdecznie. Dzisiaj chciałam zrobić taki mały update na temat przenoszenia składek, jeśli chodzi o Child Benefit, czyli jak wiemy, ja już nakręciłam o tym filmik i tutaj też była informacja taka napisana na moim profilu, że jeśli powiedzmy mama dziecka nie pracowała, a tata, który pracuje, pobierał zasiłek Child Benefit, zasiłek był na jego imię i nazwisko, czy to partner, czy, czy mąż. W tym momencie pracodawca odprowadzał składki National Insurance Contribution, ale również Child Benefit to pokrywał. W takim przypadku tata, który pobierał Child Benefit, ma składki opłacone przez pracodawcę, a te, które były opłacane za Child Benefit, po prostu przepadają. A jednocześnie mamie przepadają lata pracy, która siedziała w tym czasie w domu i, i nie pracowała, więc nie miała odprowadzanych składek, nie pobierała innych benefitów, więc nie miała odprowadzanych składek emerytalnych. Więc słuchajcie, ostatnio tutaj po moim poście pojawili się, pojawiły się osoby, które poprosiły tutaj mnie i moje biuro o pomoc. Więc często miałam właśnie zadawane pytania, jak długo to potrwa. No niestety nie mogłam każdemu odpowiedzieć, dlatego że ja prowadząc biuro wykonuję usługę i dopóki klient, który otrzyma, nie zadzwoni i nie powie mi, że już otrzymał decyzję, no to ja nie wiem. Ja po prostu wykonuję usługi, wysyłam dokumenty dla, dla klientów, oni je po prostu, pełny zestaw dokumentacji, którą potrzebują, ja im już po prostu to wszystko wypełniam, piszę również list i to wszystko wysyłam do klientów, klienci to podpisują. Ich zadaniem jest po prostu już to wysłać sobie osobiście do D W P, zatrzymać, zatrzymać potwierdzenie nadania na poczcie i moja rola, słuchajcie, na tym się kończy. Więc ponieważ było dużo takich pytań, jak długo to potrwa, to tutaj w czerwcu już zaczęłam prosić klientów grzecznie, aby po prostu, jeśli otrzymają decyzję, żeby mi dali znać, no bo tutaj no, muszę jakoś tym moim kolejnym klientom udzielać tych informacji, no bo każdy pyta, jak długo to potrwa. Ja, no, ja mówiłam do kilku miesięcy, dlatego że no, mają teraz urzędy, wiadomo, D W P czy, czy H M Revenue, mają duży backlog, także tutaj zabezpieczałam się w ten sposób, właśnie mówiąc, że nie, no nie wiem tak dokładnie, ale może to potrwać do kilku miesięcy.
Więc słuchajcie, dzisiaj mogę już powiedzieć, jak długo to trwa. Oczywiście no, wcale nie jest powiedziane, że każdy będzie miał aż tak szybciutko. Zadzwoniła do mnie pani, która nie pracowała, dwanaście lat ma dziecko, które tutaj się urodziło i ta pani nie pracowała w U K i to tak naprawdę nie miałaby emerytury. Więc zrobiłyśmy to na początku czerwca. Pani powiedziała, że wysłała to, otrzymała dokumenty ode mnie, wysłała to do D W P dziesiątego czerwca. I dzisiaj, kochani, dwudziestego czwartego, no teraz już jest po północy, bo ja w nocy nagrywam, bo w ciągu dnia naprawdę jestem tak zajęta w biurze, że nie mam czasu, dlatego po nocach staram się jakoś Wam tutaj kręcić, kręcić te filmiki. Więc pani zadzwoniła do mnie dzisiaj. Pozdrawiam Panią jeszcze raz, bo Pani tutaj oczywiście na TikToku się ode mnie dowiedziała, więc z pewnością słucha tego filmiku. Pani, słuchajcie, no dziękowała, była tak szczęśliwa, bo jedenaście lat jej zaliczono do emerytury. Więc pomimo, że nie, nie przepracowała tutaj w U K tych, tych jedenastu lat, jednak ma jedenaście, pełne jedenaście lat. Do dwunastu lat, słuchajcie, nam brakło, dlatego że dziecko skończyło dwunaste urodziny przed zakończeniem roku podatkowego, więc tutaj nie był pełny rok podatkowy, więc pani mi tutaj z tej decyzji właśnie przeczytała, że ten rok, w którym dziecko miało urodziny, niestety nie został zaliczony, ale mamy właśnie pełno. No i wiadomo, jeśli, czy już nie pamiętam, czy, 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 czy to dziecko się tu urodziło, czy malutkie przyleciało tutaj na wyspy. W każdym razie, kochani, jeśli w pierwszym roku przyjedziemy tu powiedzmy w połowie roku i staramy się o Child Benefit, powiedzmy tam, nie wiem, lipiec, sierpień, wrzesień, grudzień, no to wiadomo, ten pierwszy rok nam się do tego nie zalicza. Także tutaj mój właśnie taki malutki sukces, kochani, dwa tygodnie na decyzję po, po wysłaniu dokumentów, które tutaj zrobiliśmy. Ja to robię osobiście, także gdyby ktoś chciał skorzystać z takiej pomocy, to jak najbardziej zapraszam. Tutaj można do mnie napisać na private albo skontaktować się ze mną, czy to przez Facebook, czy, czy przez e-mail. Jeśli ktoś ma mnie na Facebooku, to tam są wszystkie informacje podane, albo tutaj na moim profilu, jak ktoś wejdzie na mój profil, to tam jest strona internetowa do naszego biura, zakładka kontakt, wystarczy podać swój numer telefonu i w jednym zdaniu napisać: jestem zainteresowany czy zainteresowana przeniesieniem składek z Child Benefit. Wtedy ja do Was zadzwonię, umówimy się konkretnie, no terminów na, na ten tydzień już naprawdę nie mam, natomiast po niedzieli na spokojnie możemy się umówić na jakiś dzień. Posłuchajcie, no, no super wiadomość, bo jednak pomimo tego, że składki nie były odprowadzane aż przez jedenaście lat, ta pani już tutaj nabyła prawa do emerytury, no bo już ma te dziesięć lat pełnych składkowych, plus ten jeden jeszcze rok, jeśli sobie dorobi, no to, no to tutaj będzie miała, będzie miała emeryturkę, już jakąś część fajną tej emerytury w U K. Także tak to wygląda. Gdyby ktoś był zainteresowany, kochani, to tutaj piszcie do mnie na private i wtedy się umówimy, albo przez zakładkę kontakt najlepiej napisać do biura. Dziękuję bardzo, do usłyszenia.